Wczoraj po godzinie 14 na terenie gminy Łobżenica do jednego ze sklepów weszło dwóch mężczyzn i zażądało od ekspedientki wydania pieniędzy. Ze wstępnych informacji wynika, że mężczyźni posiadali przy sobie przedmiot przypominający broń i mamy taką wiedzę, że zginęło kilkaset złotych. W tej chwili policjanci z Komendy Powiatowej Policji w Pile wykonują intensywne czynności zmierzające przede wszystkim do zatrzymania sprawców i wyjaśnienia szczegółowych okoliczności tego zdarzenia.
Przesłuchali samą poszkodowaną oraz świadków, którzy mogli widzieć zajście. Policja nie ujawnia, czy był w sklepie monitoring i czy zabezpieczono z niego nagranie. Funkcjonariusze nie chcą zdradzać szczegółów prowadzonego przez siebie śledztwa. Postępowanie to nadzoruje prokuratura rejonowa w Złotowie. To już trzeci napad z bronią, do jakiego doszło w ostatnim czasie w regionie pilskim. Na początku grudnia zamaskowany mężczyzna z bronią w ręku napadł na bank w Trzciance. Kilka dni później inny sprawca, grożąc kasjerce nożem, zażądał wydania pieniędzy z innego banku, tym razem w Złotowie. Żadnego z tych sprawców jak dotąd nie udało się ująć.